Cześć, tu Janek Ziobro.
Jakub Janda.
Klemens Murańka.
I Piotrek Żyła. <laughs>
Skocz już dziś po nasze nowe kolekcje mebli na www.mebleziobro.pl.
Piotrek, no taki wynik chyba cię nie satysfakcjonuje.
No, skoki były złe dziś w sumie. Jakoś tak nie miałem dobrej równowagi na tym rozbiegu, cały czas mnie gdzieś tam kołysało, ten ostatni mi trochę poszło w palce jeszcze i to nie na taką skocznię.
Czułeś od rana, że to nie jest twój dzień, czy to dopiero na skoczni wyszły jakieś problemy?
Nie, dzień był taki okej, normalny, można powiedzieć. Wszystko fajnie, normalnie, tylko po prostu no tak jakoś nie umiem się tu wjeździć w ten rozbieg, tak trochę jakoś inaczej, inne czucie miałem i po prostu nie umiałem dobrze do końca dojechać.
To wynika z tego, że może tracicie już siły na koniec sezonu, bo kibice widzą taki spadek całej formy, całej reprezentacji.
Znaczy nie, myślę, że z tego to raczej nie wynika. No, myślę, z czego to wynika, no to trzeba popatrzeć, poanalizować. <laughs>